Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Halmstads zagra dziś z Vaernamo.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
A oto jedenastka Halmstads B K. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
A oto skład Vaernamo. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem jeden cztery pięć jeden.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. No ale jednak nie było tutaj korzyści. Mamy gwizdek. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Nie daje sobie odebrać piłki. Uwaga, będą prowadzić! Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego?
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo!
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Uwaga, mocny pressing. Carlson. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. No i nic z tego. Atak przerwany po stracie, muszą więc teraz wrócić. Mohamed. Ładna piłka w uliczkę. Źle teraz było to rozegrane. I teraz dobra okazja do kontry. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Wciąż jest groźnie. Dobra, spokojna interwencja. W pole karne, głęboko teraz. I piłka wychodzi na aut bramkowy.
Można już to i owo o tym meczu powiedzieć. Drużyna gospodarzy gra dziś całkiem nieźle. Prowadzą i radzą sobie z przeciwnikiem.
Na tablicy widzimy wynik jeden do zera i to jest chyba, Tomku, najlepsze podsumowanie tego, co się dotąd wydarzyło w tym meczu. Drużyna radzi sobie całkiem przyzwoicie, zdobyła bramkę, a sama wciąż ma czyste konto. To dobry prognostyk na drugą połowę.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
No to zaczęło się. Uwaga, będą prowadzić! Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzel... Dobra, spokojna interwencja. O i proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Odbiera czysto w polu karnym. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. I to tyle z tej akcji.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Spóźnione podanie o ułamek sekundy. Offside. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. Przechodzi do środka w kierunku bramki. Będzie bramka! Słupek! Gdyby nie bramkarz, piłka wylądowałaby w siatce. Mohamed. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Powinien do tego dojść. Tak to powinno się robić w obronie. Na trybunach atmosfera nerwowego wyczekiwania na koniec meczu. Przewaga jest niewielka, ale może gospodarzom wystarczyć. Jak sądzisz?
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco. Sądzę, Tomku, że dowiozą tę jednobramkową przewagę do ostatniego gwizdka i będą się cieszyć z wygranej. Ale oczywiście mogę się mylić.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Piłka szybuje w pole karne. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Olsson. W tej końcówce wyraźnie biorą się do roboty. Nie chcą skończyć tego meczu remisem. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są trzy punkty.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
To był naprawdę udany występ naszej gwiazdy, a już najlepsza była oczywiście zwycięska bramka w samej końcówce spotkania.
Uwaga, będą prowadzić! Proszę Państwa, gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzel... Dobra, spokojna interwencja. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem. W tej końcówce wyraźnie biorą się do roboty. Nie chcą skończyć tego meczu remisem. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcu.